W historii polskiego sportu rajdowego niewielu zawodników budziło takie emocje jak Leszek Kuzaj. Człowiek z krwi i kości, kierowca, który potrafił jeździć na dwóch, na trzech kołach, a swoją ofensywną jazdą budził ogromne emocje.
Four left, four right medium deep cut, no cut slippy. Six right cut and four left open.
Ja, realizując film Kuzaj rajdowe życie, chciałem pokazać prawdziwego Leszka Kuzaja. Nie wiem, czy mi się udało, ale sądzę, że warto zobaczyć ten film piętnastego czerwca o godzinie dwudziestej trzeciej na antenie Motowizji premiera. Kuzaj, rajdowe życie. Zapraszam.